Witam wszystkich, mam na imię Leszek. Dzisiaj przepyszne, chrupiące ziemniaczki z airfryera, czyli tak zwanej frytkownicy beztłuszczowej. Ziemniaki, najlepiej takie małe, sałatkowe, kroimy i wrzucamy do, albo do miski, albo jeżeli macie takiego airfryera jak ja, gdzie on się tak obraca, no to można od razu do tego, jeśli nie, to na razie do miski. Dajemy rozmaryn świeży, czosnek, pół główki czosnku, nie obieramy, tylko wrzucamy tak jak jest. I na to oliwa z oliwek, czyli czy też olej z oliwek. Jest to, można powiedzieć, konieczne, dlatego żeby te ziemniaczki były tak, miały taką, no były takie dobre, takie chrupiące. Teraz dajemy do airfryera i robimy sos. Sos bardzo prosty, czosnek, majonez i jogurt. Jo-, jogurt w greckim stylu, taki jest najlepszy. Szczypta soli i to wszystko. I wychodzi przepyszny sos czosnkowy. Jak ziemniaki się zarumienią, gotowe do jedzenia. Zapraszam na mój kanał, gdzie jest mnóstwo innych ciekawych przepisów i życzę smacznego.